Siemano, z tej strony CaliberPL. Mówię tak cicho, bo u mnie już ludzie śpią. Jesteśmy na arenie ósmej naszego serwera sfragowani.eu Hunger Games. Czekam na ludzi, bo będziemy nagrywać tutaj filmik w czwórkę na takim małym duelu. Bardzo fajna mapka zrobiona z pistonów i płotków. Nie ma właśnie skrzynek, to jest taka nietypowa, jedziemy tylko na ręce. No i to napiszmy pisać SGWT. Czekam jeszcze dwóch ochotników na filmiku. Przywitaj się. Nie trzeba pisać. Zobaczmy. Jeszcze jeden. Hihihi. Trochę to długo trwa, więc zrobimy cięcie. No i spotykamy się, jak zacznie odliczanie. O, mamy już czterech i git majonez. Zaraz walczymy, już jest nas 20. I jedziemy. Jedziemy, tak. Ja Mr. Bananka pojadę, ale boję się, że kamerę będą chcieć zabić jako pierwszą. I zaraz padnę. No i to już po naszej arenie. Cześć i czołem, pa.